To z wodą?
Tak, bo
To sponsor?
strasznie wczoraj zagrałem, do 5 rano siedziałem w rurze. No ale wstałem, bo trzeba nagrywać Konafiego, nie?
I to się nazywa odpowiedzialność, stary.
To się nazywa odpowiedzialność i odpowiedzialność też trzeba mieć w życiu, jak się wiesz co robi. Ma pasję. Właśnie to jest nasza pasja i do tego jest potrzebna odpowiedzialność.
Co jest twoją pasją? Chlanie do 5 rano? I spanie w rurze? <laughs>
No właśnie, nie? Gadaliśmy w odcinku o kobietach, ranking kobiet, że dziewczyny, które imprezują co weekend, no to mega red flag.
No.
No i właśnie się to stało.
No. Ale nie jesteś dziewczyną, więc spoko.
Ale mamy... No właśnie, nie jestem dziewczyną, więc mega git. Nie no, trzeba też mieć balans, nie? To był może pierwszy albo drugi raz, gdzie tak sobie faktycznie dałem.
Mhm. Ale w życiu?
I <laughs> nie, w tym roku, a mamy czerwiec.
Czy ostatnio?
Bo raczej tak na co dzień, no to stronie od napojów wyskokowych i tak no też ja sobie nie dałem nie wiadomo jak.
Mhm.
Jestem dzisiaj normalny. <laughs> Dobra, do meritum. O czym będziemy dzisiaj w ogóle się nie przywitaliśmy.
No bo zacząłeś tak mówić nagle, stary.
No właśnie, musisz dzisiaj to ty mnie tutaj z bicza kontrolować. Wiesz, co się dzieje.
Siemanko widzowie, z tej strony Konafi, czyli Konrad i Rafi. Witamy was w odcinku. Dzisiaj ja prowadzę odcinek, bo Konrad jest wczorajszy, jak już widzicie zresztą i słyszycie. I dzisiaj porozmawiamy o motywacji i pasji. Głównie o pasji, bo jest to pasjonujące.
Tak, a jeśli jara was nasza pasja, to zostawcie suba.
Dobra.
<laughs> Smooth.
Dobra, Konrad, wiem, że ty dzisiaj możesz trochę nie ogarniać, ale tak, jest spoko.
Nie, naprawdę jest spoko.
Dobra, Konrad, to w takim razie powiedz nam, bo ty wiesz, co mówią, wiesz, co myślą wszyscy, ty wiesz po prostu.
No wiem.
Czy każdy musi mieć pasję?
No właśnie, i teraz mam ci powiedzieć tak, jak ja uważam?
Tak, dlatego pytam ciebie, a nie kogoś innego. <laughs>
No dobra, może nie jestem <laughs> dzisiaj do końca normalny jednak. No ja uważam, że tak. W sensie, jeśli byłbym prezydentem, to ludzie, którzy mają pasję, byliby premiowani.
Okej.
Byłoby na przykład 300 plus dla ludzi, którzy mają pasję.
A jak, skąd byś stwierdzał, która pasja może być premiowana? Jak ktoś ma pasję chlania co weekend, to też byś mu przyznał?
No nie, nie. Byłby zbiór pasji. I każda pasja miałaby kod. Na przykład T1, T3, trójbój siłowy.
Okej.
Na przykład K1, kulturystyka. B1, bieganie. I każdy byłby przydzielony do jednej grupy i byłby kontrolowany na Stravie.
Okej.
W sensie to byłoby wszystko zautomatyzowane. I jeśli swoją pasję realizujesz 3 razy w tygodniu, a no właśnie, to
Ale to ty masz trochę niebezpieczne zapędy, stary. Ty chcesz segregować ludzi.
Konrad 2050. Ej, ale tak ale wiesz co?
Ja na ciebie nie zagłosuję.
Ale w sumie to jest problematyczne, no bo pasje mogą być też nie tylko sportowe. Ja od razu wszystkie sportowe zacząłem wymieniać.
No mogą być, no. Tak.
Ale byłby powołany Kto mógł być powołany? Kontrola minister do spraw pasji.
Minister do spraw pasji. <laughs> Po prostu.
Po prostu. I on wraz ze swoim zespołem pasji,
Pasjonatów. <laughs>
wraz z zespołem pasjonatów kontrolowaliby społeczeństwo. No i teraz tak, wypełniasz sobie wniosek, formularz, do jakiej pasji chcesz być przydzielony i jeśli faktycznie przez pierwszy miesiąc wyjdzie, że to jest twoja pasja, ten gość jest naprawdę pasjonatem czegoś, nie będę mówił czego, no to dostajesz 300 plus na pasję.
Mhm. Dofinansowanie do pasji.
Dofinansowanie do pasji.
To całkiem ciekawe w sumie.
I dzięki temu Polska była po prostu zbiorem wybitnych jednostek. Nie byłoby ludzi... No właśnie, bo co robią ludzie, którzy nie mają pasji?
Nie wiem, czy tego nie powtórzymy, bo był alarm na dworze. Nie wiem, czy słyszałeś, ale...
Nie, nasze mikrofony są teraz tak dobre, że one tego nie zebrały.
No...
No i co uważasz o takim pomyśle, Rafał?
Ale nawet mi nie odpowiedziałeś, czy każdy musi mieć pasję.
No właśnie, bo odleciałem.
<laughs>
Wiesz co? Czy każdy musi mieć pasję? Tak szczerze teraz.
No.
Jak uważam? Nie, ale nie szanuję ludzi, którzy nie mają.
Mhm.
W sensie nie utożsamiam się z ludźmi, którzy nie mają i nie wiem, co tacy ludzie robią w życiu.
Okej.
W sensie, mogę zadać im pytanie?
Ja... No.
Jeśli są tu takie osoby, co wy robicie w wolnym czasie? W sensie serio. A pytanie do ciebie, Rafał. Czy na przykład oglądanie Netflixa, przeglądanie TikToka to jest dla ciebie pasja?
Mhm.
Czy to jest
Mam z tym problem.
To jest przyjemność.
Mam z tym problem. To jest trochę przyjemność. Ciężko mi to nazwać pasją, a z drugiej strony, no, jeśli ktoś się pasjonuje kinematografią i siedzi i ogląda filmy i nawet nie ogląda ich, ale fajnie, fajni aktorzy czy coś, tylko wiesz, ogląda i mówi, ale fajny kadr, ale super zrobi jakiś tam efekt, no nie wiem, no to tak, no może to wtedy jest pasja, no także ciężko mi to oceniać, no.
No właśnie. Jest krytykiem filmowym. Ocenia.
Ktoś, jeśli nie ogląda tańczących ludzi, ale może jak ogląda nawet tańczących ludzi na TikToku, no to też jest dla niego pasja. No ciężko mi to ocenić, co jest pasją, co nie. Nie chciałbym tego robić. Nie chciałbym być ministrem do spraw pasji, bo nie potrafiłbym ocenić, co jest pasją, co nie. Ale ja uważam, że ludzie, którzy w moim mniemaniu nie mają pasji, nie to, że ich nie szanuję, tylko są dla mnie mniej ciekawi.
Ja myślę, że w takiej sytuacji zainterweniowałby prezydent i jasno ocenił.
Mhm. Okej.
I ja scharakteryzowałbym pasję jako coś, co musisz zrobić dodatkowo. W sensie to nie jest coś, że wracasz do chaty, kładziesz się i oglądasz film. To jest coś, że musisz poświęcić czas na zrealizowanie tego.
Mhm.
Musisz kupić płótno i poświęcić czas na namalowanie tego obrazu. Stać i to robić.
A może...
Że ty masz jasny wkład i efekt.
To całkiem fajny, całkiem fajny przepis, no.
Że to jest coś, co ty zrealizujesz. Ty przebiegniesz te 5 km, ty namalujesz ten obraz, ty zaśpiewasz tą piosenkę. Ale ty nie nakręcisz tego. Kręcisz film? To jest pasja.
Mhm.
Kręcenie filmów krótkometrażowych jest to pasja.
A jak ktoś kręci i ogląda w wolnym czasie, żeby się inspirować, to wtedy jest już pasja oglądania Netflixa.
Jak najbardziej. Tak. Nie, bo inspiracji nie dodajemy do tego.
Okej.
To już minister do spraw inspiracji.
<laughs>
Mówimy o pasjach, czyli o czymś, co ty realizujesz.
Okej. Dobra.
Wiesz, to, że oglądasz umięśnionych facetów na Instagramie, to jest twoja pasja?
No nie jest. To jest
No, to jest inspirowanie się. Element motywacji.
element motywacji mojej pasji, no. Może masz rację, możesz mieć rację.
Oczywiście, że mam rację. Więc już, dobra. Mamy to za sobą. Wiemy, czym jest pasja i wiemy, czy warto ją mieć.
Tak. Tak.
Warto.
Tak.
Tak jest.
Tak.
Tak jest. Wiemy, czym jest pasja, wiemy, że warto ją mieć, więc widzowie pewnie też zakładają, że my ją mamy. Nie?
Widzowie oglądają rezultaty naszej pasji.
Tak, no i
Jednej z oczywiście, bo ja mam na przykład wiele pasji.
no właśnie, no i w odcinku pierwszym o lifestyle'u naszym trochę napomknęliśmy, co robimy w życiu, ale w sumie nie rozwodziliśmy się na ten temat. Więc teraz masz, Rafał, swoje 2 minuty.
Potrzebuję moich 2 godzin, stary. Dobra.
No dobra, ale takie kluczowe twoje pasje.
Streszczając, na ten moment aktywne moje pasje to przede wszystkim prowadzenie kanału na YouTubie. Ale z tym się wiąże też nauka montowania, bo oprócz montowania bieżących materiałów to cały czas się uczę nowych sztuczek montażowych, nowych funkcji wszystkich programów montażowych, żeby robić to jak najlepiej, wplatać to też do mojej codziennej pracy i generalnie to się tym jaram. No, uważam, że to jest moja pasja i po prostu poświęcam temu też mój wolny czas. Sport, wiadomo. Bieganie mniej, ale siłownia jak najbardziej. No, 3 treningi w tygodniu, no 2 to obowiązkowe, ten trening nóg się czasem odpuści, ale generalnie to staramy się nie odpuszczać, wiadomo. Jest to zdecydowanie pasja, jakby dla mnie tydzień bez treningu to już telepie mnie, no nie jestem w stanie po prostu wytrzymać.
Też
Ale to już tyle razy o tym gadaliśmy, że...
tak masz, że najbardziej spompowane po treningu nóg masz bicepsy?
Kolejna pasja nie tak dawno temu, ale nawet to, że otwieraliśmy kartę Pokémon, to bym też uznał trochę za takie hobby.
Oczywiście. Właśnie...
Czy hobby to pasja?
Nie. Myślę, że to jest...
Ale hobby.
Bo hobby możesz też mieć, kurwa, kurde, kolekcjonowanie znaczków pocztowych.
No możesz mieć, to bardziej było hobby.
Hobby.
Ale no jeszcze nie tak, no pewnie też pamiętasz moją pasję co do nauki magii. Ja pierdzielę, no przecież ja chciałem zostać iluzjonistą magikiem, no i uczyłem się tego i robiłem te sztuczki wszystkie.
Ej, pokażesz mi kiedyś sztuczki na wizji?
Mogę pokazać kiedyś.
Ja też mam dobrą sztuczkę. Ej, dobra, mogę pokazać ci moje sztuczki?
Ale dzisiaj?
Tak, teraz mogę je pokazać.
No to dawaj.
Patrz. Czekaj, muszę wyjąć sznurek. Patrz teraz. Mam taki sznureczek tutaj, niewidzialny.
Aha.
Mogę sobie go zamocować tutaj, przez gardło. Patrz teraz.
No niezłe. No i z bieżących pasji to tyle, ale to głównie dlatego, że już po prostu nie mam więcej czasu.
No właśnie.
Jeszcze ostatnio myślałem, że na przykład, no możesz się śmiać, możecie się wszyscy śmiać. Pierwszy raz to zdradzam na wizji. Ale chciałem napisać swoją książkę.
A słyszałem o tym pomyśle.
Okej, ty słyszałeś. Ale chciałem napisać książkę nie dlatego, że lubię pisać, bo nie lubię, ale lubię ogólnie wszystkie historie fantasy i miałem fajny pomysł na historię fantasy, po prostu chciałem ją sobie napisać w formie książki i zobaczyć, jak sam sobie poradzę z rozpoczęciem wątków i później rozkręcenie ich w ciekawy sposób i skończenie tego, żeby to było takie fajne, takie też nieliniowe. I na przykład to było, ale nie mam na to czasu, nie zrobię tego na razie. No.
Ja myślę, że z twoim mango mózgiem mógłbyś Wymyślić jakieś fajne historie i je napisać.
<laughs> No, miałem już pomysł, no.
No to dawaj, nie, no dawaj, stary.
Tak i tyle, no tylko czas mi jest potrzebny, no jest po prostu mnóstwo tych rzeczy do robienia, no.
No trzeba...
Sam Konafi, no to wiecie, wy oglądacie materiał, sobie myślicie, tam 20 minut usiedli, nagrali, wrzucili, tyle. No niestety, no nie tak to wygląda. Nawet taki amatorski kanał na dwie osoby wymaga sporo pracy. A praca równa się czas, no niestety. Także trzeba ograniczać.
Tak, ale praca równa się też efekt.
To prawda.
I to jest twoje dzieło. I kiedyś, wyobraź sobie, mieliśmy kiedyś dziecko i powiesz mu, tata napisał książkę.
No. Przeczytała ją mama. <laughs>
I przeczytała ją mama.
No.
Niektórych rzeczy nie można odkładać za bardzo. Po prostu, jak masz ten już mały zapal, to jest to sianko, na które pada słońce i ono zaczyna się dymić.
No, wiem. Mhm. Tak.
I ono teraz może powiedzieć, Konar zapłonie czy nie zapłonie?
No, ale ja też uważam, że jeśli chodzi o zaczynanie nowych pasji i szczególnie takich, które są angażujące na dłuższą metę, to po prostu trzeba zacząć w momencie, jak masz na to zajawę. Jakby my ten kanał odpaliliśmy, jak dosłownie jednego dnia usiedliśmy i stwierdziliśmy, ale by było fajnie to zrobić i póki mieliśmy zajawę zupełnie nieprzygotowani właściwie do tego, usiedliśmy, nagraliśmy pierwszy odcinek lecąc na zajawie. Bo jestem przekonany, że jakbyśmy najpierw się zaczęli zastanawiać nad sprzętem, nad tym, jak to zrobić, jaki zrobić setup studia, że może jeszcze to ogarnijmy, to, to, to zanim zaczniemy, to zanim byśmy to wszystko zrobili, to już by się nam odechciało to robić i byśmy nigdy nie wystartowali. Trzeba po prostu zacząć.
Ostatnio o tym gadaliśmy, że to było zupełnie nie w moim stylu, że tak to zrobiliśmy, ale ostatecznie wyszło dobrze.
No. No. Dobra, ale Konrad, twoje pasje teraz. Ty nam powiedz.
Moje pasje? No u mnie są to głównie pasje sportowe i tak jak zauważyliście, jak zacząłem wymieniać pasje, to zacząłem wymieniać tylko pasje sportowe, bo moje życie to jest sport. No co? Siłownia, bieganie, dieta, gotowanie, ale rymuję.
No.
To jest moja baza. Mój tydzień to siłownia i bieganie. No ale poza tym mam też takie pasje poboczne, które nie są takimi pasjami, że ja je uprawiam co tydzień, ale mam mega zajawkę na to. Typu wspinaczka, typu bilard, jakieś tego typu rzeczy. No ale mam też pasje bardziej kreatywne, których ja nie określam trochę jako pasję, bo ja je traktuję już jako po prostu swoją codzienność. Czyli to, co robię w pracy, to te rzeczy, które mnie inspirują. Przeglądanie social mediów to jest dla mnie pasja, bo ja to z tego coś... Właśnie, no to nie jest pasja, to jest ta inspiracja.
No.
Ale ja na przykład zacząłem trochę podchodzić do tego tak, że jak przeglądam tego TikToka, to nie przeglądam, żeby potem zapomnieć, co oglądam, tylko żeby wyciągać z tego jakieś wnioski. Albo nawet jak wyświetlają mi się reklamy, czy jakieś tego typu rzeczy, to sobie staram coś wyciągać i zapamiętywać jakiś, nie wiem, jak ona została zrobiona, żeby to przyciągało uwagę, jaki cel ma to wywołać i tak dalej, nie?
Mhm.
Więc trochę to też jest część jakaś pasji. No na pewno też się jaram tym, co robimy jako kanał, montowaniem tego, wymyślaniem pomysłów, myśleniem nad strategią i tak dalej.
No.
No ale kurczę, dla mnie to jednak jest sport, to jest największa moja życiowa pasja i największe moje życiowe osiągnięcie. Ostatnio zacząłem mega doceniać, że mogę sobie żyć w taki sposób.
Sport jest twoim największym życiowym osiągnięciem, a nawet stówy nie wywaliłeś na ławie.
No ale wiesz, Wiesz co?
Ale pojechany.
Ale będziemy mieć zaraz kosę, nie?
No.
Przestaniemy do siebie się odzywać na odcinkach.
Nie, przepraszam, możemy to wyciąć, jak chcesz.
Nie, zostawmy.
Bo to aż niesympatyczne było.
Nie, bo to pokazuje, jaką jesteś osobą. <laughs> A, no przecież nie wymieniłem deskorolki.
A bez kitu. To była pasja przez... Największa zajawka w życiu przez 9 lat mojego życia i twojego pewnie też.
9? Mojego dużo dłużej. Ja zacząłem jeździć, jak miałem 11 lat.
No to...
Skończyłem mając 20... W sensie przeszedłem do okazjonalnej jazdy mając 20.
Mhm. To 9 lat. <laughs> No nie, no generalnie deskorolka, no ale to było całe życie. To było oglądanie filmów deskorolkowych na zajawę, to jest inspiracja, fingerboard, na PlayStation granie tylko w skate'a, trójeczkę czy tam session.
Jeżdżenie na fingerboardzie.
No wtedy nie było jeszcze session, ja grałem w skate, ja jestem wiernym fanem serii Skate.
Nie było. Ja też. Ja też.
Jeżdżenie na desce, spotykanie się z ziomkami, myślenie, na jaki spot jedziesz, wszystkie takie podróże deskorolkowe do innych miast, do... No, to było życie, bo to jest po prostu, to był skate life, no to było po prostu życie.
No. Skate life, ale to fajne.
Że to było życie wokół zajawki, tak jak teraz trochę to jest z siłownią.
No.
Czy można mieć zaplanowaną pasję, na którą nie masz czasu? Nie.
Nie.
Bardziej, czy masz coś, co chciałbyś spróbować w życiu, tego typu, no.
To chciałem spróbować. Chciałbym na przykład mieć właśnie od czasu do czasu weekendy, w które gram w tenisa na przykład. Z pasji, która wyniknęła przez kontuzję, przez to, że zwichnąłem w zeszłym roku łokieć i zacząłem biegać.
No.
Pociągnąłem to teraz dalej i dołączyłem do Run Clubu.
Serio?
Tak.
I co tam robicie? Biegacie w kółko?
<laughs> Nie byłem jeszcze na ani jednym spotkaniu.
<laughs>
Na razie jestem tylko na grupie na WhatsAppie.
Okej. A, no to nieźle.
Ale już jest coraz bliżej do tego, żebym się spotkał z ludźmi i poszedł z nimi biegać.
Okej, fajnie.
No. Kolejna jakaś część tej zajawki.
Budowanie takiego community, społeczności wokół zajawki i poznawanie ludzi o podobnej pasji, to też jest mega spoko.
No, to jest też mega. Tak.
Na desce to było bardzo wyraźne, bo na desce po prostu wychodziłeś na skatepark i poznawałeś ludzi.
No.
Na spotach, na skateparkach. No a tutaj w sumie to jak biegasz, to nie wiem jak ty, ale ja zawsze pomacham osobie, która biegnie z naprzeciwka.
No tak.
No pewnie.
To jest mega fajne, nie? Tak jak motocykliści sobie machają, tak samo biegacze.
No, no.
A masz tak, że wyzywasz osoby, które ci nie odmachają?
Tak.
<laughs> Ja też.
<laughs> Znaczy wyzywam, pod nosem sobie wyzywam, wiadomo, że nagle nie odwracam się.
No. No tak, wiadomo, nie. <laughs> O, taki owaki.
Tak, no.
<laughs>
A to pytałeś, czy ja mam takie? Tak.
<laughs> Nie pytałem, ale chciałem zapytać.
Tak. Ja ci powiem, co chciałbym mega spróbować. Pójść na golfa.
O tak, no.
Taki golf life.
Też bym chciał.
Żeby tylko właśnie, ja wiem, że trzeba przez to przejść, żeby się nauczyć odbijać, pójść na początku na ten taki tylko tor, gdzie próbujesz walnąć jak najdalej.
Ej, chodźmy na to.
Ale pójście na taki amerykański golf, gdzie masz cały tor, bierzesz takiego meleksa, jedziesz sobie z ziomkami i cały dzień spędzacie jeżdżąc od dołka do dołka, odbijając piłeczkę.
No. No.
To mi się wydaje być tak relaksujące w ogóle, taki wypasiony sport.
Mega. No. Ale to też jest podobno mega drogi sport.
To bym strasznie chciał spróbować. Jest drogi.
Ale na takie odbijanie piłeczki możemy się przejść.
Bardzo chętnie. Znaczy ja już się z 10 osobami za to umówiłem, że na pewno pójdziemy i jeszcze z nikim się nie wybrałem,
Ale to teraz jestem też ja w tej 10-osobowej grupie, więc to zrealizujemy.
ale jak sobie powiemy, że nagramy z tego vloga na Konafiego, to pewnie pójdziemy.
Albo chociaż dodamy storkę.
<laughs> Albo chociaż storkę, no. Drugie, no ty tutaj już to wspomniałeś, bardzo bym chciał pójść na wspinaczkę. I otworzył się w ogóle, ścianka wspinaczkowa się otworzyła tuż koło mojego domu. Jeszcze na niej nie byłem.
A ja może dzisiaj będę na niej.
No i widzisz.
Więc obczaję i no.
Na tej koło mnie? O.
Więc ale nie mówiłem ci, no bo jesteś zajęty, ale ogólnie, no to tak, no też planujemy razem się przejść na ściankę już od, kurde, mega długiego czasu, nie?
No. No. Też już od dawna.
Też trzeba po prostu wziąć i to zrobić.
No.
No właśnie, i mówimy o tym, że ludzie odkładają rzeczy i nie robią ich.
No my też to robimy, no.
No i my też to robimy, nie? Zdarza się nawet najlepszym.
Ale no jakbym każdą rzecz w życiu, na którą mam pomysł, od razu to robię, miał robić, to nie miałbym chyba czasu na nic innego. Ja bym chciał kiedyś zagrać mecz baseballa, stary.
O, to w ogóle nie jest mój typ.
<laughs> Tak? Ja bym chciał zagrać mecz baseballa. No jest po prostu dużo takich rzeczy, które chciałbym, nawet nie to, żeby to była moja pasja, tylko spróbować po prostu.
Wiesz co, właśnie ostatnio gadałem z pewną osobą o tym, bo ja trochę właśnie za bardzo podchodziłem przez bardzo długi czas swojego życia do tego, że jak się za coś bierzesz, to musisz to robić na 100%.
Mhm.
Wcale tak nie jest. W sensie rozkminiałem to, bo ta osoba przytoczyła pomysł na zjazdy na rowerach MTB górskie, nie?
Nie jest. Mhm.
I to nie jest tak, że musisz zjeżdżać od razu z Mount Everestu trasami, kurde, z hopami i tak dalej.
No nie musisz.
Możesz sobie po prostu pojeździć po lesie na rowerze.
Bo wiesz, co jest najważniejsze?
Fun.
Żeby mieć z tego fun, no dokładnie. Wcale nie musisz robić tego na 100%, żeby mieć z tego fun.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
No.
I właśnie tak warto zaczynać swoje pasje. Nie musisz od razu inwestować 500 zł w buty do biegania.
Nawet nie powinieneś, tak szczerze mówiąc.
Nawet nie powinieneś, bo one ci nic nie dadzą, bo nie wykorzystasz tego. A buty za 500 zł to nie są też jakieś specjalne.
No nie są. <laughs> Akurat słaby przykład dałeś.
Słaby przykład dałem.
Może idąc pierwszy raz na golfa, nie musisz od razu kupować kij za 20 tysięcy, no.
Kijów.
<laughs> Kijów. Kijów.
Chyba że musisz dojechać autem, no to kija też.
<laughs>
<laughs> Albo buty za 1500 zł.
Bo to w sumie.
Z karbonową wkładką, jakimś mega podbiciem.
Albo buty za 1500, tak.
Nie wykorzystasz tego, mordeczko. Idź po prostu załóż te buty, które nie mają płaskiej podeszwy. Nie, a nawet możesz iść bez butów pobiegać, przebiegniesz 500 metrów, się zmęczysz i tak.
Co jest rzeczą, która cię motywuje w swoich pasjach?
O, to też dobry wątek dałeś. Kurde, nieraz nie rozkminiam takich rzeczy. A to jest w sumie mega ważne, żeby wiedzieć, co cię motywuje do tego, że ty chodzisz na tą siłownię 3 razy od 5 lat. 3 razy w tygodniu.
Mhm.
I co mnie motywuje?
Ja myślę, że jest tylko jedna odpowiedź.
Cel.
No, dokładnie.
Droga.
Tak. I to, że masz nie fan.
Tak.
To, że masz fan z osiągnięcia swojego celu, ale najważniejsze jest mieć cel. Robić coś bez celu, to po chwili tracę na to zajawę, tak szczerze mówiąc.
Ta, ale warto sobie też porozkminiać to, nie? Właśnie trochę docenić, że masz tą możliwość pójść na siłownię, że co z tego czerpiesz, czemu idziesz na tą siłownię? No właśnie zastanowić się nad takimi rzeczami, bo jak sobie je uświadomisz, no właśnie to jest to, co ja dopiero teraz zaczynam robić, bo po 5 latach chodzenia na siłownię zacząłem sobie uświadamiać, na przykład jak ostatnio sobie spojrzałem w lustro i tak mówię, ej kurde, widzę efekt tej 5-letniej pracy i cieszę się, że zacząłem to robić, a nie miałem nigdy takiego, że zastanawiałem, ej dobra, w sumie to faktycznie nie jest źle.
No. Mhm. No.
Ale też przy czym uważam, że jak zaczynasz coś robić, to nie masz celu. Że to ten pierwsze, drugie, trzecie wyjście na żeby... Wyjście, no nie musi być wyjście, no zaczęcie robienia czegoś, to robisz to po prostu z czystej zajawy, nie masz celu, ale żeby się utrzymać w tym przez dłuższy czas, to musisz mieć cel.
No.
Nie wiem, czy to będzie cel siłowy, cel osiągnięcia dobrej masy, redukcji wagi, sylwetki, cokolwiek. Czy nowego PR-u, czy jak największych wyników, wiadomo. Biegowo, żeby przebiec półmaraton w takim tempie, albo żeby rekord trasy zrobić, rekord toru, albo cokolwiek. I uważam, że to jest bardzo motywujące, żeby dochodzić do kolejnych kamieni milowych, żeby mieć poczucie, że z każdym kolejnym treningiem progresujesz.
Cel to droga, a droga to przyjemność do osiągnięcia celu.
Tak. Tak.
I jeśli już osiągniesz cel, to nigdy nie będzie tak, że na tym skończysz, tylko wymyślisz sobie kolejny, bardziej wymagający cel.
No, następny będzie. Dokładnie.
I tak się rodzi pasja.
Tak jest.
Jak zaczynasz jeździć na desce, twoim pierwszym celem jest to, żeby się na niej utrzymać. Później wymyślasz sobie ollie, flipa, potem flipa na 50 i tak dalej, no.
Tak, no. Mhm. Stary, pierwszy kickflip.
No.
Ja pierdzielę, ja pamiętam mojego pierwszego kickflipa cały czas.
A ja w życiu pierwszy...
Ja go pamiętam. To było po prostu dla mnie takie emocjonalne przeżycie, że udało mi się po takim czasie.
Tak?
I tyle czasu po prostu nie potrafiłem go zrobić. Kręciłem tą deską i nie potrafiłem na niej wylądować. Jak w końcu sam się zaskoczyłem, jak na niej wylądowałem. Naprawdę, po prostu wylądowałem i tak...
No.
Udało mi się, co jest? Wiesz, o co chodzi?
Wiem, o co chodzi.
I rozkminianie, co zrobiłem inaczej, że mi się teraz udało. Cudowne uczucie.
A wiesz, że ja najpierw się nauczyłem heel flipa, a potem kick flipa?
No, daj spokój. Nigdy nie lubiłem takich osób jak ty. A teraz robimy razem kanał, wow.
No, to było mega dziwne. Tak. Najważniejsze w tym w sumie, żeby... No dobra, bo jak się tłumaczą ludzie najczęściej, którzy nie mają pasji? Że nie mają czasu.
Tak.
Że oni... To! O! <laughs> Nie masz pasji? A. To co ty robisz w życiu? W sensie... Naprawdę, nie... No, to po prostu kwestia organizacji, zaplanowania sobie. Wiesz, nie musisz być zawodowcem. Możesz to raz w tygodniu pójść na siłownię, raz w tygodniu pójść pół godziny pobiegać z rana lub wieczorem przed snem.
A z drugiej strony mówisz, że ludzie bez pasji to najczęściej ludzie bez czasu. To ja się zastanawiam, skoro nie macie pasji, to na co ten czas wykorzystujecie? Co robić w wolnym czasie, jak nie masz żadnej pasji? No siedzieć chyba, oglądać Netflixa i TikToki. No rozumiem, że masz obowiązki domowe, posprzątać, jak macie dzieci, zająć się dziećmi, ogarniać rzeczy dorosłego życia, powiedzmy, czy no, może są osoby, które pracują po 18 godzin dziennie, no to wiadomo, no ale
Ale dobra, ale słuchaj. Miałem okres.
to stare gratulacje. Cieszę się, że go przeżyłeś. Ja bym jeszcze dodał, że w standard...
No
Kurczę, nie chciałbym tutaj generalizować mimo wszystko, bo myślę, że są osoby, no nie mówię, że nas oglądają, bo może nie, ale myślę, że są na świecie osoby, które żeby wiązać koniec z końcem, muszą pracować na dwie zmiany na przykład, no 16 godzin dziennie siedzą w pracy na przykład. No to wiadomo, że ciężko jest znaleźć. Takie osoby, no to traktujemy po prostu jako wyjątkową sytuację i bardziej mówimy o takich standardowych osobach, typowych ludziach, którzy po prostu w wolnym czasie siedzą na TikToku i...
No właśnie, i dla takich ludzi będzie moje rozwiązanie 300 plus dla pasji.
Tak.
Także subskrybujcie ten kanał, żeby móc się zaliczać do tej grupy osób, żebyście mogli się motywować tym, co my tutaj mówimy i żebyście za te paręnaście lat mogli dołączyć do programu 300+ dla pasji.
Ale stary, żebyś mógł wystartować jako kandydat na prezydenta, musimy uzbierać 100 tysięcy podpisów dla ciebie. Czyli musimy mieć minimum 100 tysięcy subów do którego roku? 2035?
Policzymy to, jak będzie potrzeba.
Dobra. W każdym razie subujcie, żeby Konrad miał większą szansę na zostanie
Waszym sportowym prezydentem.
chociaż czy prezydentem.
Sportowa Polska. Sportowa Polska.
<laughs> Dobra, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Nie będziemy lecieć fantazjami.
No.
Do zobaczonka, dzięki za wysłuchanie i widzimy się w następną niedzielę. Nara!
Siemano.